Uwaga, próba.
Spojrzenie prawo, lewo.
No i ja tutaj szwenkuję po całości.
Chęć zrobienia tego filmu wyszła oddolnie od widzów i od mojego producenta Zbigniewa Domagalskiego, szefa wytwórni warszawskiej. Zaczynamy trzeci tydzień zdjęć. Jak skończymy ten tydzień, to będziemy mniej więcej w połowie filmu. Większość zdjęć jest w Krakowie, także tu się bardzo dobrze kręci. To jest bardzo dobra atmosfera, no to jest miasto do robienia takich filmów.
My się z Cumą widujemy już rzadko. Ten moment, który widz zobaczy na ekranie, no to nagle jest to ich spotkanie po latach. Oni mieli ze sobą jakiś kontakt i ten kontakt jakieś 5 lat wcześniej się urwał zupełnie. Cuma nie wiedział w ogóle, co się dzieje u tego Juliana. No a że jak to Cuma nie umiał siedzieć spokojnie, dostaje jakieś zlecenie nowe, no i zjawia się w tym Krakowie, żeby odnaleźć Juliana i być może namówić go na coś nowego. Jego sytuacja rodzinna się pokomplikowała z Magdą, co już jakby zdradzę, że no coś tam ich łączyło więcej. No i Cuma się właśnie zjawia w takim momencie i w takiej lekkiej rozsypce Juliana zastaje.
My się wszyscy bardzo lubimy i ciągle w życiu mamy za mało okazji, żeby o tym sobie nawzajem mówić, żeby się widywać, więc to jest idealna okazja, żeby to znowu przeżyć. I było bardzo miło i na planie jest bardzo miło.
To jest rodzinne spotkanie po latach, ja to tak traktuję. Cieszę się, że ci wszyscy aktorzy, 20 lat młodsi wówczas, przez te 20 lat zrobili kariery takie, na jakie zasłużyli, a jakie wtedy się nie spodziewaliśmy, że tak będzie, bo oni wszyscy zaczynali dopiero, większość z nich zaczynała. Także jestem szczęśliwy podwójnie, że opowiadam historię, którą lubię zresztą, lubię ten film Vinci, a poza tym, że spotykam się z przyjaciółmi po latach i robimy inny numer, chociaż Vinci jest w tym umoczona.
A więc właśnie, bo jest dama i czy można ukraść raz jeszcze to samo?
No trzeba próbować, trzeba próbować do skutku. Jak pamiętamy, ona nie została do końca ukradziona w tamtym filmie, więc trzeba próbować dalej, ale nie będę zdradzał szczegółów fabuły, bo to byłoby przeciwko mnie.
No ja odpowiadam za całość, to znaczy <laughs> odpowiadam za wszystko tak naprawdę, bo wobec innych partnerów produkcji podejmuję zobowiązanie, że nie tylko ten film zostanie wyprodukowany, ale też, że jakby zapewnimy odpowiedni poziom artystyczny, że będzie tak zrealizowany, że będzie niesie chwałę wszystkim, którzy w ten projekt weszli. No i też wszyscy mają nadzieję na dużą widownię. To miejsce, Kraków, też jest fantastyczny, dlatego że wszyscy nam tu kibicują. Tu w muzeum, pracownicy, w hotelach cieszą się, że ten film powstaje. To jest ważna rzecz. To bardzo jest ważna rzecz dla nas.